Inicjacja aktu woli, 3 deklaracje. Deklaracja woli, deklaracja odrzucenia i odpowiedzialności. Witaj, moja godność Marcin Vam, jestem suwerenem oraz autorem książki pod tytułem Akt Woli oraz Inicjacji Aktu Woli, Prana Vam i wielu, wielu ciekawych projektów, o których informacje możesz znaleźć na stronie marcinwam.com. 3 deklaracje piszemy od siebie, dla siebie oraz wszelkich przejawów swojego istnienia. Bez znaczenia, jaka jest twoja świadomość, bez znaczenia, jak siebie rozumiesz. Otwórz przestrzeń, mówiąc wszelkich przejawów mojego istnienia. Reszta przyjdzie później. Konieczne warunki, które należy spełnić. Przede wszystkim zadbaj o swój czas. Tu i teraz. Minimum 30 minut. 0 telefonów, 0 dzieciaków biegających po domu. 100% ty dla siebie. Odetchnij, usiądź. To jest twój czas. Poświęć pełną uwagę. Sugerowałbym nawet nie włączać muzyki. Poddychaj, pobądź ze sobą chwileczkę. Zadbaj o intymność. Im większy komfort, tym większe otwarcie, lepsze rezultaty. Jasność umysłu. Jeżeli jesteś wyczerpany, jesteś zestresowany, jeżeli jesteś pod wpływem substancji, poczekaj. Będzie kolejny lepszy dzień. Może za godzinę, może za dzień, może za tydzień. Wszystko płynie. Cisza i brak rozpraszaczy. Unikaj pośpiechu i powierzchowności. Poświęć sobie, to jest tylko 30 minut. Bez zegarka, nie ma znaczenia. Jedną deklarację zrobisz szybciej, drugą deklarację zrobisz wolniej. Bardzo ważna sprawa. Pozwól sobie na odczuwanie emocji w całym ich spektrum. W momencie, kiedy zaczniesz wypełniać jedną deklarację, drugą i trzecią, przywołuj rzeczy, przywołuj myśli, obrazy, uczucia, które są w tym momencie adekwatne do deklaracji. Jeżeli one przejawiają się ściskiem, bólem serca, ekscytacją, radością, pozwól, żeby to się zadziało, bo w tym już momencie rozpoczyna się proces uwalniania i oczyszczania, a także kreacji. Będzie tego bardzo dużo, więc spokojnie, krok po kroku, bardzo, bardzo lekko płyniemy przez życie i robimy te deklaracje w najwyższym możliwym komforcie.
Jeżeli będziesz odczuwać wstyd, zakłopotanie, koniecznie zawrzyj to w tej deklaracji. Jeżeli wstydzisz się, że czegoś pragniesz, to niech to będzie pogrubione, niech to będzie wytłuszczone. Ja pragnę tego, czy to się komuś podoba, czy nie. Będziemy głęboko pracować z programami. Jeżeli wstydzisz się, że chcesz się pozbyć czegoś, co ciebie krępuje, co ciebie poniża, tym bardziej wyciągnij to na zewnątrz. Dlatego tak wiele powtarzam, zadbaj o swoją prywatność. Proton Mail, używaj kalendarzy, narzędzi, które dbają o twoją prywatność. Jeżeli czujesz, że jest absolutnie prywatnie, masz wspaniały notatnik, nikt do tego nie ma dostępu, otwórz wszystkie warstwy i jeszcze głębiej. A jak już uważasz, że jest wszystko otwarte, to wejdź jeszcze głębiej. Będziemy to przerabiać, będzie wspaniała wyprawa, wspaniała przygoda, żebyś wszedł tak głęboko, jak nawet nie podejrzewałeś, że jest to możliwe. Kolejne dwa bardzo ważne kroki. Przygotuj co najmniej 3 czyste kartki. To nie jest konkurs na pisownię, to nie jest konkurs na gramatykę. Przygotuj ołówek. Ołówek jest bardzo ważny, ponieważ będzie potrzebna gumka w dalszej części naszego doświadczenia. Jeżeli coś zapiszesz, zawsze możesz zmienić zdanie, zawsze możesz skorygować, zawsze możesz dopisać. To jest Twoja przewaga, strefa komfortu. Podczas inicjacji aktu woli będziemy wchodzić na bardzo, bardzo interesujące poziomy. Popełniamy błędy, czasami damy się zmanipulować, wprowadzić w coś. Czasami stwierdzamy, że ta droga jednak nie jest dla nas wystarczająco atrakcyjna. Zawsze będzie plan B, plan C, plan D. Nie ma nic wiecznego i permanentnego. Jeżeli masz to wgrane w głowie, też się nie przejmuj. Jeżeli uważasz, że jest coś wiecznego, wszystko będzie wyczyszczone do czystego kryształu. Nie interesują nas żadne dogmaty, żadne programy. Przygotuj sobie teczkę. Teczkę, w której będziesz mógł zamieścić te deklaracje, szczególnie, że co najmniej dwie z nich będziesz wyciągać w trakcie naszej przygody, być może później. I fajnie, jak będziesz wiedział, gdzie to wszystko jest. Po co masz szukać? Zacznijmy od samego początku robić bardzo wyraźne, jakościowe kroki. Jeżeli nauczysz się podstaw, tak jak w Aikido, uczymy się najpierw najlepiej, jak tylko jest możliwe, padów. Jeżeli nauczysz się pady, dzięki temu wspaniale będziesz mógł powtarzać wszystkie techniki, ponieważ pady nie będą ci sprawiały żadnych problemów, a dzięki temu możesz skupić się na lepszym zrealizowaniu techniki. A więc przygotowujmy się powoli, bardzo dokładnie, kroczek za kroczkiem, starajmy się szlifować te pierwsze kroki i gwarantuję Ci, że dalej będziesz miał przygodę z wielkim bananem na twarzy. Jeżeli źle przygotujesz się tu w pierwszych krokach, dalej będzie troszeczkę zdzierania, będzie troszeczkę bolało, może będziesz się zniechęcać. To jest Twoje doświadczenie. Jeżeli tego słuchasz, jeżeli jesteś w tej przestrzeni, wydaje się, że jesteś gotowy. Skorzystaj z tego.
Drugi krok. Rozpoczynając zapisywanie deklaracji, zawsze zaczynaj od 1, 2, 3, 10 głębokie wdechy. Twoje życie zaczęło się od wdechu. W tym wymiarze, kiedy wyszedłeś spod serca swojej mamy, wszyscy czekali na twoje połączenie się z tym światem. Dziecko bierze głęboki wdech i zaczyna od razu emanować energią siebie. Jesteśmy po to, żeby doświadczać. Róbmy to poprawnie. Popatrz na sportsmenów. Zawsze zaczynają od wielkiego, wspaniałego wdechu. A więc celebruj swoje życie wdechem. Ten moment pisania deklaracji jest świętem. On wiele zmieni w twoim życiu. Kartki na stole, długopis w ręku i zapisujemy datę, miejsce, czyli tu i teraz, imię i godność oraz tytuł deklaracji. I mamy przykład. 21 września 2021 roku, Wrocław. Ja, Piotr Kowalski, deklaruję swoją wolę. Moja drobna sugestia. Zacznijmy od bardzo, bardzo ciekawej deklaracji odrzucenia. Czego nie życzysz sobie w życiu? Co odrzucasz jako kontynuacja doświadczeń? To, co doświadczyłeś, jest twoje. Czy potrzebujesz jeszcze doświadczać? Jeżeli nie, piszemy. Co odrzucasz w swoim życiu? Cokolwiek. To może być strach, to może być bieda, to mogą być problemy, to może być podległość. Wymieniaj. Za każdym razem poczuj to. Napisz wszystko, co ma wartość energetyczną, czyli przejawiło się w twoich emocjach. Niech to będą sytuacje fizyczne, psychiczne, emocjonalne, duchowe, materialne, wspomnienie, obrazy. Pamiętaj o emocjach. Jeżeli czujesz wstyd, jeżeli czujesz obrzydzenie, podkreśl to. Im mocniejsza emocja, podkreśl to. To odrzucam stanowczo. Jestem gotowy w tu i w teraz, aby te doświadczenia zostały zakończone natychmiast i bezwarunkowo. Taka jest wola moja. Podpisz się sercem. To jest pieczęć. Pamiętaj, w dowolnym momencie możesz wrócić do tej deklaracji. W dowolnym momencie możesz skorygować cokolwiek sobie życzysz. Papier wszystko przyjmie. I ty z poziomu emocji wyprowadzasz to do poziomu fizycznego. To już fizycznie istnieje.
Będziemy o tym rozmawiali dalej i dalej w kolejnych nagraniach. <laughs> Będzie bardzo ciekawie, gwarantuję Ci. Kolejna deklaracja to jest deklaracja woli. Ja, Piotr Kowalski, deklaruję swoją wolę. Sformułuj to, jak uważasz. Pamiętaj, dzień, miesiąc, rok, miejsce, tu i teraz. Zapisz wszystko, czego pragniesz. Poczuj, co pragniesz. Niech to się już wydarzy w twoim wnętrzu, w twoim sercu. Niech to już ma swój zapach, smak, dźwięk, teksturę. Pamiętaj, żeby towarzyszyły temu uczucia. Jeżeli czujesz ekscytację, radość, dumę, pokój, spokój, pojawiają się obrazy, światło, zapach, dotyk, to jest to. Zapisz, niech świat, niech wszechświat wie, co jest twoją wolą. Stało się. Ale krystalizowanie się tego w takiej gęstości fizycznej wymaga czasu, a ty już napisałeś bardzo czytelną instrukcję. Jeszcze troszeczkę podziałamy, jeszcze troszeczkę możemy pobawić się, dlatego że jesteśmy początkujący. Wydaje ci się to zaawansowane? Oj, zobaczysz, co będzie dalej. Jestem gotowy w tu i w teraz, aby moja deklaracja woli została zrealizowana natychmiast i bezwarunkowo. Taka jest wola moja. Podpis. Pamiętaj, jesteśmy wielowymiarowi, na wielu przestrzeniach, na wielu liniach. To, że to się już wydarzyło, to, że to już energetycznie zapieczętowałeś, potrzebuje odrobinę czasu, żeby weszło głębiej. Niech to spada do gęstości fizycznej. Jeżeli to zrobisz, jeżeli wyprowadzisz z siebie wszystko, co odrzucasz i zadeklarujesz wszystko, czego sobie życzysz, bardzo ważna ostatnia deklaracja odpowiedzialności. To powinna być deklaracja suwerenności, ale z tym mamy mały problem. Dlatego zaczniemy od drugiej strony. Od tego momentu jestem panem swojego losu i wszelkich spraw moich. Nie ma władzy nade mną oraz praw do wszystkiego, co mnie dotyczy. Jestem suwerenem i jako suweren podejmuję decyzje oraz ponoszę ich konsekwencje. Odpowiadam tylko przed swoją świadomością i swoim sumieniem. Wszelkie domniemane podległości są fałszywe. Ja domniemam, że teraz siedzisz sobie w różowych slipkach, w niebieskie serduszka i masz na sobie koronę. Takie to są domniemania.
Ktoś domniema, że ty podlegasz pod jakąś jurysdykcję. Będziemy bardzo głęboko w to wchodzili, ale rozumiesz, o co chodzi. Nikt nie może napisać praw, które ciebie obowiązują. Ty jesteś panem, panią swojego losu, swojego życia. Basta! Dalej będziemy to egzekwować. Jestem gotowy w tu i w teraz, aby moja deklaracja odpowiedzialności została zrealizowana natychmiast i bezwarunkowo. Taka jest wola moja. Podpis. Jeżeli będziesz potrzebować coś dodać od siebie, rozwinąć, generalnie taka sugestia, taka podpowiedź, skonstruuj to według swojego alfabetu, według swoich emocji. Stań się tym, czym pragniesz być. Uwolnij się od pijawek, od podczepów, od różnych manipulatorów, panów i tak dalej, i tak dalej. Cała inicjacja aktu woli będzie jednym wielkim, głębokim sprzątaniem. Jeżeli nie czujesz się pewny, jeżeli uważasz, że jednak lepiej jak ktoś za ciebie podejmie decyzję, to co tutaj robisz? Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić potęgę twojej świadomości, twojej jasności umysłu, kiedy jesteś bez łańcuchów, kiedy możesz przemieszczać się w dowolnym kierunku, na dowolnych zasadach? Także jeszcze raz widzisz, że jest powód, dla którego piszemy ołówkiem. Wszystkie deklaracje trzymamy w teczce i bezpiecznym miejscu, aby zachować wysoką intymność procesów. Warto zanotować sobie wszelkie odczucia w notatniku z kalendarzem. Pamiętasz? Mówiłem o tym wielokrotnie. Mało tego, absolutnie. Jeżeli ktoś mi wyśle swoją deklarację, automatycznie kasuję ciebie z listy. Nie mam czasu. Nie jestem w stanie czytelnie mówić i nie będę powtarzał po 20-30 razy tego samego. Czasami się zdarzy, jeżeli komuś się wyrwie, to znaczy, że dajesz mi sygnał, nie jestem gotowy. Nie odpiszę, po prostu zbanuję ciebie. Jeżeli zauważysz, że nie ma komunikacji i zobaczysz, że ostatnio wysłałeś mi deklarację jakąkolwiek, to już rozumiesz dlaczego. Będziemy bardzo konkretnie działać. Nie każdy jest gotowy, ale myślę, że 99,9% ludzi na pewno. Ludzi. Akt Woli oraz inicjacja Aktu Woli jest projektem mojego autorstwa. Jest owocem wielu prac, badań, doświadczeń i eksperymentów. I robię to z wielką, czystą miłością, otwarciem i ufam, że przyniesie Tobie wspaniałe owoce, wyzwoli oraz wzmocni Twoje suwerenne człowieczeństwo. Serdeczności za wspieranie mojej pracy, za wspieranie Ariów. Ja postawiłem taki warunek, później wyjaśnię jeszcze dlaczego, ale musi nastąpić wymiana, nawet symboliczna. Jeżeli nie stać Ciebie na przeznaczenie jakichś sensownych środków wsparcia, nie przejmuj się. Możesz wysyłać linki, możesz lajkować, możesz napisać piękny komentarz, możesz dać parę klapsów trollom. To jest wymiana, to jest wsparcie.
Ja dedykuję ten czas po to, żeby naprawić pewne korzenie społeczności, którą bardzo kocham, a jednocześnie wszyscy deklarują siebie suwerenami, a nie rozumieją, co to znaczy. Nie potrafią wykorzystać przestrzeń, nie potrafią wykorzystać potencjał nieskończony swojej suwerenności. Przychodzą i pytają o wodza, pytają o guru, pytają o wytyczne, eksperci, specjaliści. Co ja mam robić? A może róbmy coś, co jest wartościowe i przyczyni się dla społeczności do tego, że będzie silniejsza. Dlatego postanowiłem tą inicjację aktu woli przeznaczyć dla człowieka, który pragnie obudzić w sobie głębię, moc i prawdę suwerenności, swojej wielkiej siły, potęgi i postawy. I ufam, że niektórzy z Was dzięki temu stworzą piękne modele społeczne, rodzinne, rodowe i będziemy wszyscy celebrować nasze życie, nasze doświadczenia w nowej erze, do harmonii. Wystarczy być w pokoju, z samym sobą i pokój pojawia się dookoła. Obfitość, cisza, świeże powietrze, czysta woda, dobra, świeża, naturalna żywność, zdrowe relacje z przyjaciółmi, z rodziną, pięknie rosnące dzieci w czystym świecie, o którym wielu z nas tak bardzo marzy. Warto przekazać energię w tą stronę. Warto inwestować kolejne kroki w swoim życiu w tą stronę. Kiedy opuścimy nasze pojazdy, będziemy czuli pokój, będziemy czuli spełnienie, będziemy suwerenami, którzy się przejawili w większej gęstości. A więc staniesz się mistrzem mniejszych gęstości. No ale będziemy o tym rozmawiać później. Serdeczności.